Uwa, te belki też małe, takie pozostawiane, to to wszystko do wywalenia jest to potrzebne, nie wiadomo do czego. Leżą tylko i tutaj czekają, nie wiem na co, na zbawienie chyba te belki. O! Dobra, czekajcie, postawmy ją. Żebyśmy poszli na światło, tylko żeby tu... Ale to kto to będzie wie, jak to zwykła torba niby. Dobra. Chodźmy widzowie na tamtą część gospodarstwa, tutaj sobie staniemy przy belkach albo przy Ursusie. No i ja się zabieram za otwieranie i zaraz wam powiem, co po prostu tam się znajdowało. Dobra widzowie, już wiem, co tam było. Ja tutaj byłem w domu, musiałem jedną rzecz odnieść, a tak dokładnie była to sztabka złota, czaicie? Nie wiem, czy prawdziwe złoto, czy takie, no bo to w sumie no można podrobić, no ale kto by zakopywał e, sztuczne złoto? I co ciekawe, było owinięte w takie chusty. Jakieś takie starodawne tak naprawdę, jak stare takie babki chodziły, może wasze babcie e, chodzą, albo prababcie nawet, bo teraz babcie tak nie chodzą, ale prababcie w takich starych chustach chodziło, w to było to owinięte. No i reszta no to było takie szmelostwo, tak naprawdę jakieś tam e, gówniane takie pordzewiałe rzeczy ponakładane, także tylko ta sztabka była e, warta. To też nie jest sztabka jednokilogramowa, tylko jest to, to nie wiem, może ma pół kilo ta sztabka, e, to może być o wartości, nie wiem, sto tysięcy leciutko ponad, także no zawsze to coś, tylko to ciekawe, czy to jest prawdziwe. I jeszcze w co to było zamknięte? W tej torbie, o w tej, ona jest teraz pusta, patrzcie jaka jest lekka teraz, o. Widzicie? Wcześniej ona była pełna i była bańka z mlekiem tam wsadzona, położona, dlatego to tyle ważyło. A w bańce, tak jak mówię, było jakieś szmelostwo napchane, yy, które wywaliłem. Yy, bańkę oczywiście otworzyliśmy i co ciekawe, no była tam właśnie ta sztabka. Powiem wam tak, jak zajrzałem pierwszy raz, to się tak zastanawiałem, yy, czy jest sens w ogóle yy, cokolwiek to wyjmować i szukać. Yy, no bo przechyliłem, wszystko wyleciało, jakieś tam szmelostwo, właśnie takie jakieś elementy zardzewiałe, no jakieś metalowe po prostu takie dziwne, dziwne rzeczy, jakieś takie kawałki od trzonków, po prostu takie to jakbyście na złom pojechali, zobaczyli jakieś małe elementy, to tak to wyglądało. No i potem była właśnie ta chusta, w której był zawinięty kawałeczek złota. No kurde, fajne odkrycie, tylko pytanie, czy to złoto jest prawdziwe, bo nie wiem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, ze względu na to, że moim zdaniem osobistym, no nikt by nie zakopywał, kurde, no szmelostwa też by nikt nie zakopywał, ale szmelostwo to pewnie była taka przykrywka, że jak ktoś nie zobaczy dalej, co jest, no to po prostu by tego nie znalazł. Też zawinięte to było zabezpieczone, to chyba, chyba, chyba realne, no nie?